Mamy, no.
Został przy mnie? Na chwilę.
A chcesz?
No ja sobie lubię tak popatrzeć na roczniki, na wszystko, bo później mi zawodnicy zostają w głowie.
Ty to masz mózg.
Każdy ma, Szymon.
Ale ty to masz. Inny niż wszystkie.
Ja nie będę wchodził w polemikę.
Brawo!
Skoro tak mówisz, to...
Brawo.
Jest Świder.
No, dawaj, Ancu.
Świder ma pozycję, a już nie ma.
Ale to...
Kamil, słuchaj, przestawisz go troszkę dalej tam?
A wyleci żółty?
Dołożę go tak.
Tak.
Na bramkarza.
Pierwsze tempo.
Miał to Kuba od razu jechać, no. Kuba miał jechać dalej.
Jedynki. Albo dać. Próbować ich, no.
A co wy stąd puszczacie?
Nikt nie widział, chłopie.
Odbij się!
Brawo. Napędź, napędź, napędź.
Brawo. Tak jest.
Kurwa, brawo! Brawo, brawo!
Dobrze zaczęliśmy. Mam ten luz. Zaś nie mam
Jakby Mata jakby poszedł na maksa, to by kurwa znowu przed panem, nie? Czy mi się tak wydawało?
Mata?
No, teraz przy tej wrzutce.
To nie kojarzę sytuacji. To nie kojarzę, tylko bo się wyłączyłem. Ale do tyłu za budkę.
Wiem.
Dobrą kartkę są później?
Nad nami jest.
Masz.
Na dziesiątce Jasiu będzie.
Jeszcze muszę to odlecieć.
Jeszcze oddali.
Kurwa, ale on sam przylatuje do mnie.
Świder.
Brawo, Soszy!
Fajny.
Dajmy.
Pole karne!
Sam, nie podawaj, sam.
Bramka.
Kurwa!
Kurwa!
Bardziej mógł do lewej, mi się wydaje do lewej jechać, no miejsce.
Brawo! A też dobrze.
Brawo, ale dobrze zaczęliśmy, dobrze zaczęliśmy.
Pił to ma, nie?
To trzeba to wykorzystać.
Patrz, ile miejsca ma Jasiu na dziesiątce, jak się wyrwą do presji.
Dobra. Mamy to.
Nie widzę, na trzech, no.
Trójka. W ogóle czterech ich jest z przodu, reszta wszyscy z przodu.
Czapliński to jest lewy obrońca, tak? Czapliński to jest lewy obrońca?
Trzech.
Lewe wahadło, lewe wahadło.
Szeroka ósemka idzie. Szeroka ósemka idzie. No, do boku teraz gra. Klichu musi opaść po tym.
Musi, no, opaść teraz.
Zobacz. Widzisz? Gustaw?
Aha. A tu jest zapóźnienie, nie? Na to.
Tak, no takim z 5-8 sekund.
Nie, Czapliński to jest lewy pomocnik, tak?
Klichu.
Kamil, Czapliński to jest jaka pozycja?
Lewe wahadło.
Klichu musi...
Wahadło.
No widzisz, Lorenz im schodził tu do szerokości i grają na czterech, nie?
Tak, na 4.
Ale czwórka, ale wąsko, bo...
Tak, wąsko, no. Wąsko, wąsko.
Dawaj Mata.
Brawo, Mata, chodź.
Brawo.
Już chcą grać.
Siebie.
Jesteśmy za daleko od siebie.
Kurwa, dobrze.
Dół, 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 dół.
Brawo.
Faul jest, panie sędzio, nie?
Mamy piłkę, Kacper.
Mata na obieg!
To zagadać.
Ale ładnie to przyjął.
No dobra, roczny?
Dobra.
Nie.
Ta pierwsza linia.
Rożny?
Pierwsza linia musi być. Pierwsza linia musi być bardziej kompaktowo, no.
Ósemki idą do szerokości, no. Ósemki do szerokości i tyle, no.
No, ale...
Jesteśmy w stanie zamknąć.
Jesteśmy, no, tylko muszą być bliżej siebie, bo byli za szeroko. I wtedy jest łatwe wgranie w tą szeroką ósemkę, jak jesteśmy tak szeroko.
Co, Kacper 1-0?
Strzelców.
Oni grają. Rozgrywać. Jeden został zgodnie z przewidywaniami. Pograjcie to. A nie, Arsenal grają.
Jest, zbieraj.
Daj do Tomka. Daj do Tomka z jedynki.
Ty, a nie mieli też na dalszy?
Po co? Out!
Nie mieli grać na dalszy?
Mieli, no, ale to...
Na 1 na 1 grób.
Gustaw.
A grają w bliższe.
No to widzisz, no nie umie dokopać. Widocznie. Czemu nie brał tego? Był z Tomkiem 2 na 1,
Nie, nie wiem.
Spokojnie, 2 na 1 mieli, no.
kurwa, grać do Tomka i jedziemy.
Nie wiem, że to tak
No to
Dalej mają 2 na 1.
2 na 1, ale mieli lepsze.
Oni się boją grać, kurwa.
No jak, kurwa, piłkarze grali po Ekstraklasie pierwszej lidze.
Nie no, oni akurat, oni we dwójkę to się dobrze kręcą.
Co się boją, kurwa?
No ale...
O kurwa.
Nie, może zablokujmy też tam wyjście.
Dobra piła.
Tylko ten Ukrainiec idzie.
Idź, Jasiu, idź!
Witan w Bytowi strzelił bramkę kiedyś, co Gierce spierdolił z ligi, nie?
Tak.
To on to strzelił?
No i tu musi Świder domknąć.
A nie ma wcale takich warunków, nie?
No nie, nie.
I teraz czekaj na moment.
No, dawaj o jednego. No jest zamknięte wszystko. Czemu tak późno idzie Kempi? Kurwa, tylko dlatego, że nie umieją pograć. Patrz.
No, teraz wyrwaliśmy. Oni po prostu.
No ale tu szybciej.
No.
Jakby zamykał środek najpierw, co?
Starego.
Nie drij się.
Daj wsparcie.
Przez Sosiego na matę.
O, dokładnie.
Teraz walo, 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 walo.
Można spokojnie grać to
Mata, mata, mata.
przeniesienie. Tutaj.
Zareagował Kempik pierwszą.
Gdzieś ten wahadłowy w ogóle nie idzie do pressingu, Kamil, nie? Jakby zagrał przez Sosiego.
No i kaczor.
Mata, mata, mata.
I Jurek Dudek. A daj, rzuć mu do przodu, nie?
Nie.
Co ty to wymyśliłeś?
Dobra, dobra. No Mata się tak trochę się zamknął tą lewą nogę, nie?
A krzyczałeś nie?
Ich
Prowadź, prowadź, prowadź.
Duopol.
Dobre. Tomcio Paluch. Nie graj mu, kurwa, tak.
Mówię faul, no panie, kurwa, stąd słyszę, że mówi faul.
No dawaj mocno, odważnie, odważnie, odważnie.
Ja sędzia mam tego zdanie, nie?
Kurwa, zacina tego drona.
To ten musiał mówić faul technicznie.
Brawo, było
No, Język mówił, nie?
10 cały czas się próbuje wcinać. Kogo nie ma?
Brawo! Do siebie, do siebie, dawaj! Brawo, Mata! Taka albo, albo, kurwa.
No.
Albo czysta, albo kartka, kurwa.
Juan.
Klichu, Klichu, odcinaj bok! A kurwa.
Poła pole.
Kurwa, dobrze, że nie dał wcięcia.
Ty, jak jest czterech w polu karnym.
Dobrze, że nie dał na wcięcie.
Kępi plecy. Czemu sobie nie...
Zostali 3 plus 1, nie? Pod piłą.
Gdzie jest druga szóstka?
A nasza, czy tutaj?
No nasza, czy ja?
<laughs> To gdzie on tam kurwa biega?
Dobrze, że nie...
Wyjeżdżaj mu.
Dobrze, że nie zagrał. Kurwa, karę. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, że nie zagrał gościa tego, co się wcinał.
A to jest też mądrość Maty, że on się musi zatrzymać, jak już widzi, że będzie moment podania, a on jakby za nisko obniża, nie? Bo Kary już nie ma co zrobić, kurwa.
Ale stoperzy, ale
Widzi, że...
Kari odpowiada za podanie.
wprowadzić też mogą stoperzy.
No dobra, ale no jak Mata się cały czas cofa, to gdzie on mu zagrać? Wiesz, o co chodzi?
Proszę
No to a jaka? Co on zrobił?
Świder!
Zagrał mu progresującą piłę, ja uważam, że dobrze mu zagrał, tylko Mata się cofa.
Idź, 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 idźmy! Skróć do połowy!
Takie sytuacje się robi z narzędzia, bo to wiesz.
Wiem, tylko mi chodzi o to, że właśnie, wiesz, wystarczy, że Mata się
Musi dobrze grać, nie?
No i czemu tam nie ma?
trochę się zatrzyma, to wtedy nawet jakby nie zagrał w nogę, to on zdąży, nie?
Musi też widzieć jego gotowość, nie?
No kurwa.
Pokładaj!
Dawaj pod piłę!
Na razie jest ping-pong. Czterech naszych
Kurwa, mamy czterech.
Pole!
człapando.
Doskocz! Piła. Nie,
Dobrze, nie bójmy się tego. Ten jest piłkarz. Ta dziesiątka.
Dobry, no.
Na rozgrzewce widziałem, że kozak.
A wchodził z ławki tam tylko. Widać po dziarach.
No.
O, jak on dostał w.
Zawróć, zawróć, brawo, Klichu.
Kempik! Ale przekon na Kępiego.
Musimy szybciej wracać, Darku.
Kurwa, mogłoby to podanie do karety być przyjemniejsze, nie?
Szybciej musimy wracać, wiesz?
Karta też ma chujowo, wiesz?
Dobrze, jak idą... Panowie,
Skracaj!
Patrz, kurwa, z piłką jakby zjada.
najlepiej jest wtedy, jak idą do wysokim.
O.
Najlepiej, jak oni idą do wysokich. Patrz, ile jest miejsca.
Reakcja, reakcja, reakcja.
A wcześniej dał dobrze do Kępiego. No.
Kurwa, no to
Brawo, Mata!
Brawo.
Brawo też Boszy.
Daj, ale daj Kępy, napędzaj tam.
Dobra, napędzaj, uderz to.
Zerżnij, kurwa, zerżnij.
No, broni.
Brawo, Jasiu!
To był taki teraz Jamal Musiala, kurwa.
Ale to były dwa strzały, co...
Pa, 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 nie?
Dwa strzały 20 cm od słupka, no już mamy.
Ciućkala.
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 20 cm.
Jamal Ciućkala.
Darku, musimy szybciej naszą czwórką ofensywną wracać, wiesz? Jest, w sześciu bronimy drugą akcję.
Najlepiej jak idą oni do wysokiej, bo nie umieją i
Teraz będzie, ej.
Tak, znaczy przez Janka nie umiem w ogóle
wyjeżdżamy im bardzo łatwo i jedziemy, nie?
Teraz będzie rozgrywany.
znaleźć, nie?
Cyk, cyk, cyk i na dalszy to wrzuć. Daj z obiegiem i na dalszy.
Startowa się zapełniła, kurwa.
I daj na dalszy. Kurwa mać. Uderz, pierdolnij to.
O ja pierdolę.
Na jedną.
No, też jakaś sytuacja.
Ja pierdolę, no nie może tak kurwa mu dać, ja pierdolę.
Nie może tak być.
No to daj jeszcze do Kępiego, kurwa mać.
Goście.
No strzelił prosto w gościa, no.
Na trzech!
No bo to Klichu może go za bardzo wrzucił w pole karne, wiesz?
Ej, tu trzeba blok przesunąć do lewej strony.
Niech Świder przesunie do lewej, bo Kępi nie ma i tak nic.
Bo tu jest trzech.
No on dobiega.
Tu jest trzech.
Kępi niech dosunie też.
I kurwa. Nie. Ale mamy farta, że
Teraz jest dobrze.
Kurwa, Gustaw,
tam nie zagrał.
No.
patrz, żeby Kępy zbiegał tu.
No.
Może.
Mógłby. Ale nie ma tak, nie? W zadaniach.
Nie ma, ale to teraz wymyśliłem, żeby tak zrobić.
No, ostatnio nie.
W przerwie można powiedzieć.
Zobacz, znowuż się słabo odbijamy. Czterech gości jest wysoko.
Kurwa, za daleko wszyscy. Brawo, Karol, dobrze. Jasiu, aktywnie!
Janek, bronimy!
Świder, no daj, że skocz tam.
Kurwa. Musi bronić.
Janek nieaktywnie w ogóle.
Dobrze, Jasiu.
Skracaj!
Jasiu.
Dobra, Jasiu, dobra, dobra!
Drugi raz tak sam.
Nie miał komu darować.
No drugi raz, kurwa...
Ile jest poślizgu? Trochę jest, nie?
Nie miał komu, no był najbardziej wysunięty.
Z 10 sekund. Czekaj, bo...
Tu musimy blok przesunąć, bo tu jest trzech po szerokości.
Na żywo. Tu masz strzał.
Same strzałów. Same strzałów. Co to ma zrobić, nie?
A kto ma pretensje do niego?
Stary mówi, jak dobrze, kurwa.
Kurwa, to jest wszystko metr.
No nie miał co, i tak mieli 4 na 2 na 4 jechali.
Lepiej oddać strzał niż się wpierdolić na chłopa.
No jechali 2 na 5 czy tam 2 na 4.
A ja się porozmawiam, że po tym ostatnim to niech próbuje, kurwa.
Pewnie.
Z Hucikiem też tak chyba się trzyma.
Brawo.
Kurwa, dobra.
No właśnie nie widzę, nie? Bujaj nim.
Tak, zmieniaj. Stoperzy też mogą wprowadzać więcej, wiesz?
To
Bo gramy tylko koronkę, a nie chcemy w ogóle naprowadzać.
wtedy będą ósemki wyskakiwać.
Tak, my nie wyciągamy tych ósemek, jak gramy tylko koronę.
Dobrze, takie coś jest dobre. Tylko lepiej przyjąć.